Jeśli twój tłumik wydaje zbyt głośne dźwięki, wiedz, że interesuje się nim szatan. Jeśli po wejściu do garażu poczujesz smród spalonej gumy, wiedz, że w zaświatach interesują się już twym motorkiem. Jeśli szatan zainteresował się twoją tabliczką, nie oddaj mu jej. Jeśli twój łańcuch lata luźniej niż twoja guma w gaciach, wiedz, że coś z nim jest nie tak. Jeśli twoje dziecko po włączeniu jedynki w dół szuka piątki w górę, wiedz, że dzieje się z nim coś źle. Jeśli nie zamkniesz na noc zbiornika paliwa, w nocy paliwem zaopiekuje się zło. Jeśli po przekręceniu kluczyka nie zapalają się kontrolki, wiedz, że dzieje się coś źle. Jeśli manetka gazu reaguje zbyt wolno, wiedz, że coś z nią jest nie tak. Jeśli z tego oczka płyn ucieka zbyt szybko, wiedz, że interesuje się nim zło. Nigdy nie wdychaj spalin wylotowych z rury wydechowej, gdyż zaczadziejesz. Jeśli twoje dziecko od czasu do czasu lubi sobie strzelić ze sprzęgła, wiedz, że interesuje się nim zło. Jeżdżąc po zmroku zawsze zapalaj światło mijania, aby w ciemności nie czaiło się zło. Jeśli podczas zmiany biegów wskazówka wchodzi na czerwone pole, wiedz, że interesuje się nią zło. Przed każdym wyjazdem w trasę sprawdź poziom oleju. Inaczej twym silnikiem zaopiekuje się zło. Jeśli w swoim moto posiadasz gniazdo zapalniczki, z którego korzystasz, a nie ma tam prądu, zaopiekowało się nim już zło. I na koniec, nigdy nie pożądaj maszyny bliźniego swego, ani żadnej rzeczy, która jego jest.